Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać zrzut ekranu telefonem MOTOROLA Moto G pięćdziesiąt siedem Power. Aby wykonać zrzut ekranu tym telefonem, musimy nacisnąć przycisk zasilania wraz z przyciskiem ściszania telefonu. Możemy też wykonać zrzut ekranu, otwierając Centrum sterowania i tutaj szukając opcji zrzutu ekranu. Możemy też wykonać zrzut ekranu, przytrzymując trzema palcami na ekranie. Musi to być wolne miejsce. O, w ten sposób. Tylko musimy mieć włączoną taką opcję w naszych gestach w ustawieniach. Znajdziemy ją, gdy wybierzemy opcję gesty. I tutaj mamy zrzut ekranu trzy palce. Ta opcja musi być włączona. I ostatnią opcją na wykonanie zrzutu ekranu jest otworzenie tutaj menu otwartych aplikacji w tle i wybranie tej opcji zrzutu ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!